Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj was zapraszam na film, pokazuję moje książki, które posiadam i też tutaj będzie pożyczone od mojej mamy, więc też wam pokażę, które obecnie będę czytała albo czytam. Mam nadzieję, że taki film wam się spodoba. Oczywiście proszę was o łapkę w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam was do filmiku i do oglądania, ale na początku chciałabym pozdrowić moich widzów, czyli Kaję, Kozielarkę osiemdziesiąt cztery, Kamila, Lucyna Jagiełło, Agnieszkę Roland, Weronikę Miłek, Monikę Puchałę, Agę Dudę, Pan Wielka, Ania Esz, Prosto i na temat, Renata Kowalska i Marzena N. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i dziękuję, że jesteście ze mną i zapraszam was do tematu odcinka. Dzisiaj chciałabym pokazać książki, które posiadam i które pożyczyłam, tak jak wam mówiłam na początku odcinka. Oczywiście wam będę pokazywała te tytuły razem z pisarzem, żebyście mogli zobaczyć mniej więcej, jakie to są książki. I niektóre z nich pojadą na, do domku nad jeziorem. Tam będą siostry, mama czytała dalej, bo niektóre z tych książek ja wcale nie będę czytać, a zawsze ktoś sobie skorzysta. Więc tak, pierwsza tutaj książka, którą tutaj mam, to jest Kusicielka. Taka jest y, autorka. Tutaj jest tytuł, więc tak wam pokazuję ten. Ja pamiętam, od siostry dostałam te książki, więc yy, dlatego właśnie mam i gdy wam chyba pokazywałam, jakie mam książki. I chciałam wam właśnie dzisiaj pokazać. I Montana. Taka jest Montana i tutaj jest y, autorka. I tutaj też jeszcze nie czytałam tej książki, one w ogóle stare te książki są. I kolejna książka to jest Markiz. Tak to właśnie wygląda. Jeśli chodzi z tych serii tych książek, czytałam jedną książkę, którą czytałam milion razy i jak będziecie chcieli, mogę wam o niej opowiedzieć. Pamiętam, o czym ona była. Znaczy i tak nie do końca, ale coś tam mi świta. Markiz i też tutaj jest taki autor i tytuł. Kolejna książka to jest Córka kapitana okrętu. Taka y, polska autorka. Oczywiście jeśli nie zdążę z tymi książkami, to na, na drugą część, jeśli tutaj nie zdążę w tym filmie. I też jeszcze nie czytałam i będę chyba czytała tą książkę. Albo kiedyś czytałam, nie pamiętam. Więc tak ona wygląda. Kolejna książka, którą czytałam całą i to jest moja książka, dostałam kiedyś ją e, od e, mojej siostry. Trzy dni w Paryżu. A to ją czytałam. Oczywiście tutaj jest e, kilka historii miłosnych. Tutaj nie tylko jedna historia toczy się przez całą książkę, ale też inne też historie. Tak ona właśnie wygląda. Tutaj nie wiem, czy to jest autorka, a to jest Tytuł. I kolejna książka, to wyciągam Książę. To wam pokażę właśnie książkę, jak ona wygląda. I też autora. Mam nadzieję, że pokazuję powoli, żebyście mogli zobaczyć. Też możecie też sobie spauzować i zobaczyć tytuł. I kolejna książka to jest, którą pożyczam od mojej mamy, czyli Pierwszy bal. Tak ona właśnie wygląda. Też będę musiała zacząć czytać te książki. Naprawdę są ciekawe. Też tutaj inni, inne też tutaj są z tej autorki tytuł książek. W ogóle mi się okładka spodobała. Czy pożyczam od mojej mamy tę książkę. Kolejna książka. I pożyczyłam też ją od mamy. To jest z, z takiego filmu. Oczywiście nie mogę go znaleźć. Też szukałam na Netflixie, ale nie mogę znaleźć tego filmu, więc możecie napisać w komentarzu, czy wiecie, gdzie można znaleźć ten film, żeby obejrzeć, bo chciałam właśnie ten film właśnie obejrzeć, zanim się pojawiłeś. To chyba ona się opiekuje chyba yy, niepełnosprawnym chłopakiem, coś takiego. I tę książkę zaczęłam czytać na stronie piętnastej. Chodzi o tą książkę. Tu odłożę. I kolejna książka, oczywiście kupiłam ją sama. To jest, i to jest moja nowa, nowa książka Elizabeth druga, czyli Niezwykła Królowa. Taka właśnie autorka, właśnie o królowej angielskiej. I kosztowała dwadzieścia złotych. W Biedronce ją kupiłam, tą książkę, jakiś czas temu. Oczywiście jeszcze jest w Biedronce, więc jak będziecie chcieli, to pewnie możecie poszukać. No i kolejna książka, i która pożyczam od mojej mamy. To jest Sekrety rodziny, ja tutaj mam e, Blinów? Coś takiego. Nie wiem, czy dobrze czytam. Tak ona właśnie wygląda, ta książka. I zacząłem ją też czytać i jestem na stronie trzydziestej piątej już. I tak to właśnie wygląda. I kolejna tej książka, właśnie tą chyba, z którą chyba właśnie wam mówiłam, czyli Wróżka, czyli całą przeczytałam. Bardzo lubię tą książkę. I to jest y, fajna historia, oczywiście kiedyś chyba wam opowiadałam chyba o tej historii, to co ja sobie przypomniałam. Jest nawet film o tym, że wam opowiadałam o tej książce. Ale jak chcecie na nowo posłuchać, czy to co ja pamiętam, to możecie napisać. No i tak, to właśnie tak wygląda książka i też to jest taka autorka. Kolejna książka to są Żony i taki właśnie autor. Ją ani razu nie przeczytałam i na pewno pójdzie yy, na pewno dalej. Kolejna książka to jest Bez mojej zgody. To też kiedyś dostałam chyba od kogoś, pamiętam, czy od siostry dostałam. Czy pożyczyłam, już nie pamiętam. No i tak właśnie ta książka wygląda.
Też tak właśnie ta książka właśnie wygląda. I kolejna książka to jest Katarzyna Grochola, Serce na, Serce na temblaku chyba. Mam nadzieję, że dobrze czytam, jak nie, to przepraszam. I tą książkę zaczęłam czytać i po prostu te, nie wiem, czy nie dla mojej mamy nie oddam. Chyba nie wiem, czy to nawet nie mojej mamy książkę, tyle to utrzymam. Jak coś, to na pewno na nie oddam albo pójdzie dalej. Tak właśnie wygląda. I kolejna książka to jest Kopciuszek. Tak wygląda, zaraz wam pokażę tej autora. Barbara Dawson Smith chyba. Tak się czyta, tak stoję. Tak właśnie wygląda. I tutaj chyba zaczęłam czytać, ale później gdzieś zgubiłam, więc nie wiem, do której strony. Kolejna książka to jest Perły, to jest drugi tom. Tak ona właśnie wygląda. Taka właśnie autorka. Chyba Celina Briford chyba. Coś takiego. I kolejna książka to są Uwiedziona. Taki jeden. I też tutaj Wam pokażę autorkę. Tak to właśnie wygląda. Tak, tak to właśnie wygląda. I kolejna książka. I chyba ją całą przeczytałam. To jest cien-, cienka różowa kreska. I to tak właśnie wygląda ta książka. Uj, tak wygląda ta książka. I kolejna książka, którą chciałam pokazać. Joanna Chmielewska, Wielki Diament, tom drugi. To jest ze starszego mojego zbioru. Też ona poleci pewnie dalej, bo tak jak mówiłam, robię porządek właśnie w swoich książkach. Kolejna książka to jest Oszustka. Też poleci dalej. Będę ją tutaj. Tak ona właśnie wygląda, ta książka. Taka właśnie autorka. I Oszustka. I kolejna książka to jest Perły, część tom druga. Tak właśnie ta książka wygląda. Kolejna książka to jest Skandal. Tak właśnie wygląda. Kolejna książka to jest Nagroda. To chcę Wam pokazać.
No i kolejna książka, i którą oczywiście pożyczyłam od mojej mamy, to jest taka książka. I to jest e, e, Jaskółka i Koliber. I tutaj, chyba tutaj jest nawet e, autorka, właśnie nie znam tej autorki, ale tak właśnie ta książka wygląda i to właśnie książkę pożyczyłam od mojej mamy. I tak jak właśnie ma też serię. I chyba tutaj już będzie chyba koniec tych książek, które chciałam dzisiaj pokazać. A, jeszcze jedną książkę tutaj mam. Książka dla fanów Harry'ego Pottera, czyli Draco Malfoy. I mam tu książkę właśnie Tom Felton. Czy dobrze czytam. I kupiłam za czterdzieści złotych kiedyś, chyba w tamtym roku, chyba, czy kilka miesięcy temu, nie pamiętam. To jest właśnie o życiu właśnie tego aktora. Od dzieciństwa zawsze go lubiłam. Od dzieciństwa zawsze właśnie Toma Feltona lubiłam. Nikt o tym nie wie, ale teraz wam powiedziałam. I to będzie chyba wszystko z tych książek, które chciałam wam dzisiaj pokazać. Jeszcze jedną książkę znalazłam, którą na dole mi się zawieszyła, czyli Bestia. Też wam pokażę aktorkę. Amanda chyba. Tak to właśnie wygląda. Mam nadzieję, że wam ten film się spodobał. Możecie też napisać w komentarzu, które z tych książek wam się najbardziej podobają się, które wam pokazałam, które macie, które też czytacie, możecie podzielić się. Chętnie oczywiście poczytam. Dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Hej!